Darzbór, witam was wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek z widzicie plener, widzicie, że jestem ubrany nie łowiecko, ale siedzę sobie w pracy i takie bardzo miłe zaskoczenie, bo jestem y, przy biurku, za chwilę kurier wpada i niesie wielką pakę. Y, no to jest trochę powiązane z tym, co już y, wam mówiłem. Y, nie, to nagrywałem, ale dopiero będziecie słyszeć później w jednym z odcinków z naszym wyjazdem na polowanie zagraniczne, tak? Domyślam się, ale dokładnie co tam jest, to nie wiem. Dlatego specjalnie y, zadzwoniłem po Michała, Michał przyjechał, przyjechaliśmy do domu, żeby nagrać materiał. Naszykowałem sobie już y, nóż, więc będziemy tą paczkę otwierać razem. Wspólnie, zobaczymy, co tam w środku jest. Paka jest wielka, y, w miarę ciężka. No i jestem bardzo, bardzo ciekawy, co y, zawiera. Także nie przedłużając, słuchajcie, y, otwieramy, ot, otwieramy paczkę u mnie na tarasie. No i zobaczymy, co jest, co jest w środku. Lecimy. Dajcie, ja sobie tutaj pozwolę tak z boku najpierw. Cyk. Cyk. Nie chcę pociągnąć, żeby tam niczego nie przeciął. Bo nóż jest ostry, mega. Tada. Rozmiar się zgadza, słuchajcie. Jakby ktoś nie wiedział, to trzy iks el. Jedna koszula, druga. No, no, no. Uzupełnienie do Hunteka, z którego mnie widzicie najczęściej. I będziemy sobie w koszuli z Hunteka biegać po, po buszu, tak? Tam jest busz. No i mamy jeszcze jedną rzecz, żeby się było do czego spakować. Słuchajcie, no mega. Yy, zaraz wyciągniemy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I mamy torbę. Także yy, no bardzo dziękuję. Tutaj yy, podziękowanie należy złożyć firmie Blaser i firmie M K Schuster, bo tak naprawdę karton przyszedł z Blazera, ale przez firmę M K Schuster. Więc y, będzie się do czego spakować. Y, zobaczymy, czy coś w środku jeszcze nie ma, ale no nie liczmy na cuda. Już i tak jest tu mega, mega dużo rzeczy. Przynajmniej y, fajne koszule, takie y, bardzo, bardzo lekkie. Y, myślę, że w środku tu już za wiele nie będzie, ale sobie zerkniemy dla potwierdzenia. No, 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 coś jednak jest.
Na wszystkie papiery. Wizy, paszporty i tak dalej. I oczywiście na hajc. Tutaj też coś mamy. A to, to jest chyba takie stałe wyposażenie, słuchajcie, torby, tak? Dokładnie. Sobie porozpinamy jeszcze. Muszę zobaczyć, jak to, to się otwiera, tak żeby to miało ręce i nogi. Ale już chyba widzę, że z tej strony będzie. Tak jest. Dookoła mamy zameczek. No i mega fajna, pojemna torba. Pewnie będzie służyła na wiele wyjazdów. No, masę kieszeni. Moi drodzy, masę kieszeni, więc będzie służyła nie tylko na ten wyjazd, który nas czeka teraz, tylko no, na każdy, na każdy wyjazd. Czy to będą Mazury, czy to będzie gdzieś tam się z Michałem wybierzemy, żeby było się do czego spakować, no to udało się nam, nie wiem, dostać w prezencie tak naprawdę mega torbę i cztery koszule. Także będziemy testować wszystko w afrykańskim słońcu. Sam jestem bardzo ciekawy. Ja w Afryce nie byłem, w sensie na polowaniu. Gdzieś tam na, w północnej Afryce, pewnie jak większość z Was gdzieś tam zaglądała na wakacje z rodziną, natomiast na polowaniu na czarnym kontynencie nie byłem. Było moich bardzo wielu znajomych yy, i każdy powtarza jedno, jak się już tam raz pojedzie, to się już tam wraca. Jak będziecie widzieć w odcinkach, mam nadzieję, że potwierdzę ich wersję, więc yy, no zobaczymy. Chciałbym, sam, chciałbym tego doświadczyć na własnej skórze. Także wybieramy się, żeby zobaczyć czarny ląd, spróbować zapolować na antylopy. Na co będziemy polować, to tak mniej więcej tam wiem już. Nie chcę wam tutaj zdradzać, żeby nie odkrywać wszystkich kart. Natomiast czy będziemy chcieli tam wracać, to wam powiem w ostatnim dniu. Znając moje zamiłowanie do polowania, no to, to, to już w przyszłym roku tam wrócimy. Więc, yy, więc tak to pewnie będzie wyglądać, ale jak ja to mówię, pożyjemy, zobaczymy. Czas pokaże. Także no nic, muszę sobie tę torbę przygotować i zacząć powoli zbierać sprzęt. Natomiast na pewno y, postaram się Wam nagrać materiał z osobą, ponieważ leci z nami osoba, która w tej Afryce już była wiele, wiele razy. I chciałbym też zrobić dla osób, które pojadą pierwszy raz taki poradnik, co ze sobą zabrać i dlaczego. Ale to sobie już nakręcimy tam na miejscu. A teraz zostało nam do wyjazdu, słuchajcie, dziesięć dni. Za dziesięć dni o tej porze będziemy, będziemy się odprawiać w Warszawie. Dokładnie. Za dziesięć dni o tej porze będziemy się odprawiać w Warszawie, więc już wiecie, kiedy lecimy i jesteśmy tam tak naprawdę prawie osiem dni. No to co? Taki, taka mała wstawka do, dobiega końca, a ja idę poprzymierzać koszulę. Do zobaczenia i darzbór.